Siema widzowie, dzisiaj sobie wylądujemy tym oto ładnym Airbusem A340. Spróbuję zrobić dość miękkie lądowanie, bo według mnie to jest bardzo dobry samolot do miękkich lądowań.
2,500.
I kupiłem sobie sprzęt, tylko że ten samolot czasami jest denerwujący, tak jak teraz na przykład. A klapy trzeba zredukować. No i normalnie mam tu przepustnicę. Normalnie steruję mocą. Czekajcie. No i normalnie tutaj mogę, to jest bardzo fajne, bo ja po prostu mogę sobie wyregulować moc. Teraz jest około 50 chyba. Nie, teraz jest 70 chyba. Tak, a nie miałem rację, około 50. To trochę przyspieszymy. Ten samolot ma w ogóle silniki te same co Airbus A320 CEO. Dobra, trochę zmniejszę moc. Patrzcie to mnie. Trochę w górę. A tam mamy naszą piękną Warszawkę. O, tam jest Warsaw Tower. Dobra, trochę go odepchniemy sobie. Ja, widzowie, nie kupiłem sobie Volanta, bo jest dość drogi, dwa kafle. Więc kupiłem sobie taki joystick za 700 zł. Dobra. Oj, do góry. Jaka prędkość? A ja prędkość, a nie. No dobra. Wylosowało mi się już zostawił taką prędkość. Patrzcie te podwozie, jak ono jest tak do góry skierowane. Wczoraj z widzem, jak czy tam z kolegą, robiliśmy takie miękkie lądowania tym samolotem, że to był hit. On się dosłownie raz odbił na milimetr.
500,
Nie wiem, czy to lądowanie mi wyjdzie, bo wiecie, tak drugi raz, no pierwszy, drugi dzień tak naprawdę na tym drążku lecieć, to muszę się też trochę przyzwyczaić jakby.
400,
Prędkość jest git. Trochę jeszcze sobie.
300,
A wybrałem od tej strony dlatego, że lądowałem z tej strony, jak w Barcelonie lądowałem. No trochę, no git prędkość.
200,
Trochę za nisko, więc troszkę do góry polećmy. Chcecie, to możecie oceniać w komentarzach, widzowie, ale nie musicie.
190,
Trochę jeszcze na siebie.
80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, retard, retard, retard.
Trochę na siebie. Dobra, oceniajcie w komentarzach ciąg wsteczny, hamulec. I manewrujemy. Lądowanie było bardzo miękkie. Według mnie jedno z moich lepszych, nie licząc wczorajszych. I patrzcie, hamujemy. Dobra, ciąg wsteczny sobie już zdejmę i się zatrzymujemy. Zatrzymaliśmy się. No i patrzcie ten kokpit, widzowie. Patrzcie, tą przepustnicę, widzicie? Patrzcie to. Ja ją steruję w prawdziwym życiu też. Dobra, hamulec postojowy, gdzie tu jest? Dobra, to był hamulec. O, tu jest. Dobra, i to będzie na tyle dzisiejszego filmu. Dajcie łapkę w górę i suba.